Cześć, witajcie na kolejnej prezentacji z naszego cyklu zajęć online. W dzisiejszej części będziemy kontynuować temat ratownictwa i powiemy na temat postępowania w razie wywrotki jachtu bądź pożaru na jachcie oraz na temat czynności ratujących naszą załogę. Zaczniemy od wywrotki jachtu. Najważniejszą zasadą, którą musimy się kierować, jest to, że najpierw ratujemy ludzi, a potem dopiero sprzęt. Niezależnie od tego, czy wywrotka wystąpiła na skutek złych warunków atmosferycznych, czy podczas ładnej pogody przez niekontrolowany zwrot, bądź złe rozmieszczenie balastu na jachcie. Organizm ludzki może różnie zareagować na nagłą zmianę temperatury i pod wpływem takiego szoku ktoś się może gorzej poczuć bądź wpaść w panikę. Dlatego pierwszą czynnością, co wykonujemy po wywrotce, jest sprawdzenie stanu załogi, czyli przeliczenie, czy wszyscy są na powierzchni wody oraz dowiedzenie się, czy wszyscy się dobrze czują. Również bardzo ważne jest to, żeby cała załoga założyła środki ratunkowe, co uchroni ją przed utonięciem oraz utratą ciepła. Musimy również pamiętać o zabezpieczeniu siebie, ponieważ my jako sternicy musimy zadbać o bezpieczeństwo naszej załogi oraz podejmować decyzje, co po kolei będziemy robić. Dlatego również zakładamy środki ratunkowe, zabezpieczamy się przed utratą ciepła, żeby nic nam się nie stało i cała akcja przebiegała bezpiecznie. Wywrotka następuje nie tylko na skutek bardzo ciężkich warunków atmosferycznych. Do najczęstszych przyczyn wywrotki jachtu zaliczamy takie rzeczy jak przebranie żagli w kursach bajdewind i półwiatr, co może doprowadzić do nadmiernego przechyłu i przy nagłym szkwale może przewrócić nasz jacht. To samo może się stać na skutek zablokowania tali w piesku lub przez owinięcie jej na ręce. Gdy przyjdzie gwałtowny szkwał, nie będziemy mogli na czas wyluzować żagli i gdy nie będziemy mieli siły wybalastować naszego jachtu, nasz jacht się przewróci. Dlatego należy pamiętać o tym, że gdy jest mocniejszy wiatr, nie powinniśmy blokować tali w piesku, tylko trzymać ją cały czas w ręce, gotową do szybkiego poluzowania. Kolejną przyczyną wywrotki jachtu jest nieprawidłowa praca balastu bądź zsunięcie się załoganta. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby załoga była równomiernie rozsadzona. Gdy jacht za bardzo się przechyla na stronę zawietrzną, powinniśmy przesadzić jednego bądź dwóch załogantów na burtę nawietrzną, żeby wyrównać jacht. Natomiast gdy wiatr się trochę uspokoi i będzie za duży przechył na burtę nawietrzną, wtedy z powrotem przesadzamy załogantów na burtę zawietrzną. Staramy się cały czas utrzymywać jacht równo na tafli wody. Natomiast do wywrotki na skutek zsunięcia załoganta dochodzi wtedy, kiedy jacht za bardzo się przechyla i jakaś osoba zsunie się, powodując jeszcze większy przechył po stronie żagli i wywrotkę jachtu. Do wywrotki jachtu może również dojść podczas zwrotu przez rufę.
Dochodzi do tego wtedy, gdy spóźnimy się z wyluzowaniem żagli po zwrocie. Ponieważ może nas wtedy wiatr obrócić do kursu półwiatr bądź nawet bajdewind i mając bardzo mocno wybrane żagle, możemy bardzo szybko wejść w mocny przechył, którego nie uda nam się już wybalastować. Również do wywrotki może dojść podczas niekontrolowanego zwrotu przez rufę. Jacht wtedy w ułamku sekundy przechodzi z przechyłu z jednej burty na przeciwną, podczas gwałtownego przelecenia bomu z jednej burty na drugą. Jest to szczególnie niebezpieczne, bo taki niekontrolowany zwrot może nas zaskoczyć, przez co załoga będzie niegotowa na ten zwrot, jacht może płynąć wolno i mieć dodatkowo podniesiony miecz, co jeszcze bardziej będzie sprzyjać wywrotce jachtu. Dlatego bardzo ważne jest obserwowanie wszystkich zmian dotyczących kierunku i siły wiatru. Czyli obserwujemy, czy za nami nie pojawia się jakiś szkwał, który bardzo często niesie ze sobą zmianę kierunku wiatru, oraz obserwujemy foka, czy nie przestaje pracować, ponieważ on w pierwszej kolejności poinformuje nas o tym, że zbliżamy się do zwrotu przez rufę. Ostatnia najczęstsza przyczyna wywrotki jachtu zdarza się w porcie. Jest ona spowodowana nieprawidłowym poruszaniem się po lekkim jachcie, który ma podniesiony miecz. Dlatego jak wchodzimy na lekką łódkę, zawsze musimy wchodzić tak, żeby ciężar załogi rozkładał się porówno na prawą i lewą burtę. Gdy nie uda nam się zapobiec wywrotce, musimy podjąć akcję mającą na celu zabezpieczenie naszej załogi i naszego jachtu. Omówimy teraz etapy postępowania w takiej sytuacji. Na początek, tak jak już mówiliśmy, najważniejsze jest zdrowie naszej załogi, czyli musimy przeliczyć wszystkich członków naszej załogi oraz, jeśli nie były ubrane, przekazać środki ratunkowe bądź asekuracyjne w celu zapewnienia ochrony przed utratą ciepła oraz utrzymania na powierzchni wody. Bardzo ważne jest dokładne przeliczenie członków załogi, ponieważ da nam to informację o tym, czy nikt nie został uwięziony pod żaglami bądź w kabinie jachtu. Gdy nasza załoga jest już bezpieczna, czyli mają środki ratunkowe oraz nikt nie jest ranny i się dobrze czuje, przystępujemy do ratowania naszego sprzętu. Najważniejsze jest, żeby podłożyć pod top masztu koło ratunkowe bądź kamizelkę ratunkową. Zabezpieczy to nasz jacht przed obróceniem masztem w stronę dna i będzie go łatwiej postawić. Teraz, gdy nasza załoga jest bezpieczna i nasz jacht zabezpieczony, możemy przystąpić do analizy sytuacji i podjęcia decyzji, co dalej robimy. Do wyboru mamy cztery opcje. Pierwszą jest próba postawienia jachtu, jednak najczęściej się to sprawdzi tylko w przypadku małych jachtów typu Omega bądź jachtów regatowych, które są lekkie i nasza własna siła wystarczy do postawienia takiego jachtu. Natomiast przy większych i cięższych jachtach, szczególnie takich kabinowych, gdzie już woda dostanie się do środka, nasza siła nie wystarczy i do postawienia potrzeba użyć motorówki, bądź nawet odholować taki jacht na brzeg i tam dopiero próbować go postawić.
Gdy widzimy, że nasza siła nie wystarczy do postawienia jachtu, musimy wybrać jedną z dalszych opcji. Czyli na przykład przygotować jacht do holowania. Możemy wtedy zrzucić żagle, ewentualnie położyć maszt, tak żeby ten jacht było jak najłatwiej ciągnąć i żadne elementy nie przeszkadzały temu. Jednak nam samym będzie trudno holować jacht, więc taki manewr możemy wykonać tylko wtedy, gdy ktoś nam pomoże motorówką bądź innym jachtem. Jednak gdy jesteśmy zdani tylko na siebie, zostają nam dwie ostatnie opcje do wyboru. Albo przygotować jacht do dryfu i wybrać brzeg, do którego będziemy starali się dodryfować, bądź opuścić jacht na prowizorycznej tratwie i również wybrać taki brzeg, który będzie dla nas najbliższy. Bardzo ważne jest to, żeby cała załoga przez cały czas trzymała się razem. Nie możemy dopuścić do sytuacji, w której jedna bądź dwie osoby popłyną na przykład do brzegu wezwać pomoc, ponieważ może im się coś stać po drodze, komuś się może zrobić słabiej, kogoś złapać skurcz i może im się nie udać dopłynąć do brzegu. Dlatego cały czas trzymamy się razem i dbamy o siebie nawzajem. Omówimy teraz etapy stawiania jachtu. Na początek musimy oczywiście podłożyć kamizelkę bądź koło ratunkowe pod top masztu w celu zapobiegnięcia jego obrotowi w stronę dna. Następnie musimy odnaleźć szoty grota i szoty foka, ponieważ gdyby były wybrane i gdzieś zablokowane, po postawieniu mogłyby zapracować i nasz jacht odpłynąłby od nas bądź wywrócił się ponownie. Również możemy albo wyluzować V grota, albo ciągnąć za niego, co pomoże postawić nasz jacht. Następnie musimy ustawić jacht tak, żeby kadłub zasłaniał żagiel przed wiatrem, czyli mniej więcej w kursie półwiatr. Dzięki temu fala pomoże nam ruszyć kadłub, a osłonięte od fali i wiatru żagle nie będą zalewane wodą oraz wpychane pod wodę. Gdy już nasz jacht jest gotowy do postawienia, musimy wydobyć miecz ze skrzynki mieczowej, na który następnie musimy wejść i balastować na nim, nawet skacząc delikatnie, żeby oderwać maszt od wody. W momencie, kiedy jacht zacznie wracać do pionu, należy polecić załodze, żeby odsunęła się od jachtu, a samemu trzymać się go w takiej pozycji, żeby można było od razu wskoczyć do kokpitu, jak tylko stanie w pionie. Bardzo ważne jest to, żeby nie dopuścić, żeby jacht przewrócił się na drugą stronę. Może to nastąpić wtedy, kiedy jacht będzie podnosić się za szybko. Gdy mamy taką możliwość, możemy poprosić załoganta, żeby jak będzie możliwość, wszedł na drugą burtę w celu wyrównania jachtu. Tak to wygląda w praktyce.
Przejdziemy teraz do kolejnej części prezentacji, w której powiemy na temat ratowania naszej załogi. Zaczniemy od zapobiegania wychłodzeniu w wodzie. Żeby najdłużej utrzymać ciepło, najważniejszą rzeczą, którą możemy zrobić, jest ograniczenie ruchów. Czyli jak widzimy, że nie możemy wejść na nasz jacht i jedyne co nam pozostaje to czekać, to staramy się nie tracić na przykład energii na pływanie w okolicy naszego wywróconego jachtu i zbieranie jakichś rzeczy, które z niego wypadły, ponieważ każdy niepotrzebny ruch powoduje, że szybciej się wychłodzimy. Najlepszą rzeczą, co możemy zrobić, jest to założenie dodatkowych warstw ubrań, żeby zatrzymać pod nimi maksymalnie dużo ciepła i przybranie pozycji help, inaczej zwaną pozycją embrionalną, polegającą na tym, że maksymalnie staramy się podkulić kolana do brzucha oraz objąć się rękoma. Nie jest to zbyt komfortowa pozycja, ale pozwoli nam dłużej wytrzymać w zimnej wodzie. Natomiast gdy jesteśmy w wodzie w kilka osób, możemy ułożyć się w pozycji clinch, czyli tak jak widzimy po prawej na zdjęciu, objąć się rękoma i trzymać się wszyscy razem. Długie przebywanie w zimnie grozi stanem zwanym hipotermią. Hipotermia jest to stan zakłócenia normalnego funkcjonowania organizmu, kiedy temperatura ciała spadnie poniżej trzydziestu pięciu stopni. Wyróżniamy trzy stopnie hipotermii: łagodną, umiarkowaną oraz ciężką. Hipotermia łagodna wymaga natychmiastowego ogrzania na przykład kocem i zmiany odzieży na suchą. Na tym stopniu jeszcze jesteśmy w stanie sami się przebrać, sami założyć dodatkowy polar bądź przykryć się kocem. Jednak gdy będziemy dłużej przebywać w zimnie, możemy wpaść w umiarkowany poziom hipotermii i na tym poziomie już będziemy mieli tak duże dreszcze i będzie nam tak zimno, że nie będziemy w stanie sami siebie ogrzać, założyć dodatkowych kocy bądź się przebrać, tylko już będziemy potrzebowali do tego pomocy. Czyli ktoś musi nam pomóc się przebrać, ktoś okryć nas dodatkowymi kocami i może posłużyć się delikatnym masażem, żeby szybciej przywrócić naszemu organizmowi wyższą temperaturę. Trzeci najwyższy poziom hipotermii, czyli ciężka hipotermia, objawia już się tym, że osoba poszkodowana jest nieprzytomna i nie oddycha. W tym przypadku konieczne jest przystąpienie do masażu serca z równoczesnym ogrzewaniem i osuszaniem ciała poszkodowanego, tak żeby cały czas podnosić jego temperaturę. W żadnym wypadku osoba wychłodzona nie może spożywać alkoholu. Powoduje on rozszerzenie naczyń krwionośnych, prowadząc do szybszego obiegu krwi w organizmie i szybszą utratę ciepła. Unikamy również gwałtownego ogrzewania poszkodowanego. Należy powoli ogrzewać ciało przy pomocy na przykład dodatkowych kocy bądź delikatnego masażu.
Tutaj na wykresie przedstawiona jest zależność bezpiecznego czasu przebywania w wodzie od temperatury. Widzimy, że w temperaturze wody powyżej dwudziestu stopni możemy wytrzymać nawet trzydzieści minut i dłużej. Natomiast gdy temperatura wody spadnie poniżej dwudziestu stopni, czas przeżycia gwałtownie spada. Tak, że przy piętnastu stopniach nasz organizm przeżyje tylko pięć minut w zimnej wodzie, a poniżej pięciu stopni już niecałe trzy minuty. Dlatego w przypadku wypadnięcia człowieka za burtę bardzo ważny jest czas. Manewr powinien być wykonany jak najszybciej, żeby udało się podjąć człowieka na pokład najlepiej w mniej niż trzy minuty. Wtedy mamy największe szanse, że uratujemy człowieka zdrowego i w pełni sprawnego. W przypadku, kiedy dojdzie do utraty przytomności naszego załoganta, w pierwszej kolejności musimy zawołać kogoś do pomocy. Najlepiej taką osobę wyznaczyć imiennie, tak żeby ta osoba miała pewność, że to o nią chodziło i to ona będzie odpowiedzialna za wykonywanie dalszych instrukcji. Następnie każemy tej osobie zadzwonić pod numer alarmowy i przekazać wszystkie informacje o tym, co się dzieje, a my przystępujemy do ratowania poszkodowanego. W pierwszej kolejności musimy udrożnić drogi oddechowe, czyli jedną dłoń kładziemy na czole poszkodowanego, a drugą przy pomocy dwóch palców popychamy za żuchwę od spodu. Następnie przykładamy ucho do ust poszkodowanego i staramy się wyczuć ciepło wydychanego powietrza, usłyszeć szmer wydobywającego się z ust powietrza oraz obserwujemy klatkę piersiową, czy widzimy ruchy oddechowe. Obecność oddechu sprawdzamy przez dziesięć sekund. W przypadku oddechu prawidłowego powinniśmy wyczuć od dwóch do trzech oddechów. Jeśli oddech jest prawidłowy, należy ułożyć poszkodowanego w pozycji bocznej ustalonej i czekać na przyjazd służb ratunkowych. Jeśli nie wyczujemy prawidłowego oddechu, musimy niezwłocznie kazać komuś zadzwonić pod numer alarmowy, jeśli tego jeszcze nie zrobiliśmy, i jak najszybciej przekazać tą informację dyspozytorowi. Tutaj również kluczową rolę odgrywa czas, dlatego jak tylko to jest możliwe, powinniśmy niezwłocznie przystąpić do wykonywania trzydziestu uciśnięć klatki piersiowej, przerywanych dwoma oddechami ratowniczymi. Sekwencję trzydziestu uciśnięć i dwóch wdechów wykonujemy tak długo, aż nie przyjedzie zespół ratowników, bądź do czasu utraty naszych sił, ponieważ gdy już będziemy zmęczeni, po pierwsze nasze uciśnięcia nie będą efektywne, a po drugie może nam coś się stać, może nam się zrobić słabo i może się okazać, że będzie trzeba ratować dwie osoby zamiast jednej. Dlatego jak jest taka możliwość, najlepiej wykonywać uciśnięcia w dwie osoby na zmianę. Kiedy jedna straci siłę, zamieniamy się, w tym czasie druga wykonuje uciśnięcia, a my odpoczywamy.
Tutaj na rysunku widzimy sposób ułożenia poszkodowanego w pozycji bocznej ustalonej. Jest to jedna z pozycji bezpiecznych, umożliwiająca bezpieczne utrzymanie drożności dróg oddechowych. W tej pozycji zmniejsza się też ryzyko zadławienia, ponieważ treść ewentualnych wymiocin bądź innych płynów znajdujących się w jamie ustnej samoistnie z niej wypłynie. Jednak pozycja bezpieczna nie jest dla wszystkich poszkodowanych. W pozycji bezpiecznej nie możemy układać poszkodowanych z podejrzeniem urazu kręgosłupa, na przykład w wyniku upadku z wysokości bądź skoku z jachtu na główkę. Takiego poszkodowanego, o ile nie znajduje się w wodzie, należy pozostawić w takiej pozycji, jak go zastano. I w takiej też pozycji sprawdzamy oddechy poszkodowanego oraz inne funkcje życiowe. W przypadku, gdy poszkodowany znajduje się w wodzie, należy go z niej niezwłocznie wyciągnąć, uważając na to, żeby głowa, szyja i tułów poszkodowanego znajdowały się w jednej linii. Pod żadnym pozorem nie można pochylać głowy. W przypadku, kiedy poszkodowany z podejrzeniem urazu kręgosłupa leży na brzuchu i stwierdzimy u niego zatrzymanie oddechu, musimy tego pacjenta przewrócić na plecy i przystąpić do zabiegów resuscytacyjnych. Ostatnią bardzo ważną rzeczą, o której musimy pamiętać, jest to, żeby nigdy nie zostawiać poszkodowanego bez opieki. W każdej chwili może się czymś zakrztusić, może stracić oddech, dlatego cały czas ktoś musi pilnować tego poszkodowanego i monitorować jego stan do czasu przyjazdu zespołu medycznego. Ostatnią sytuacją awaryjną, jaką poruszymy, jest pożar na jachcie. Do najczęstszych przyczyn pożarów na jachcie zaliczamy nieumiejętne obchodzenie się z instalacją gazową i niedbalstwo, czyli na przykład pozostawienie zapalonego palnika dłużej niż to konieczne, bądź pozostawienie bałaganu w obrębie kuchenki gazowej, szczególnie jakichś papierów bądź innych elementów, które łatwo się mogą od niej zapalić. Następną częstą przyczyną pożarów jest niewłaściwa eksploatacja instalacji paliwowej, która na przykład może doprowadzić do wycieku paliwa, lub elektrycznej, czyli na przykład doprowadzenie do zwarcia w następstwie miejscowego przegrzania się izolacji kabla i jej zapalenia. Ostatnią bardzo częstą przyczyną pożarów jest samozapłon i nieumyślne podpalenie, bardzo często spowodowane paleniem papierosów, szczególnie pod pokładem i wyrzucaniem niedopałków do śmietnika, bądź oświetlenie wnętrza jachtu przy pomocy świec. W celu uniknięcia pożaru powinniśmy trzymać się zasad przeciwpożarowych. Pierwszą ważną zasadą jest to, że każdy podejrzany zapach musi zostać rozpoznany. Czyli jak pojawił się jakiś nieznany zapach, na przykład, na przykład dymu bądź palonej gumy, powinniśmy niezwłocznie sprawdzić, czy nie ma jakiegoś zapłonu bądź wycieku.
Bardzo ważne jest też to, żeby instalacja gazowa i elektryczna była sprawna i regularnie kontrolowana. Następnie ważne jest to, żeby w zasięgu ręki była minimum jedna gaśnica bądź inny sprzęt gaśniczy. W przypadku pojawienia się ognia będzie mógł on być niezwłocznie ugaszony, zanim zdąży rozprzestrzenić się na dalszą część jachtu. Jedna gaśnica powinna znajdować się szczególnie w kambuzie, czyli w kuchni jachtowej. Następnym ważnym elementem jest poinformowanie załogi na temat obsługi sprzętów gaśniczych, tak żeby w przypadku pożaru każdy członek załogi był w stanie szybko zareagować na pożar i przystąpić do gaszenia. Również należy zapoznać członków załogi z obsługą instalacji na jachcie, tak żeby każdy wiedział przede wszystkim, jak obsługiwać się z kuchenką gazową, jak zakręcać i odkręcać butle z gazem oraz jak obsługiwać instalację elektryczną, czyli gdzie znajdują się bezpieczniki, jak bezpiecznie korzystać z poszczególnych gniazdek, na co należy uważać oraz kiedy można ładować urządzenia. Pod pokładem powinien obowiązywać bezwzględny zakaz palenia. A jak już ktoś musi zapalić na pokładzie, powinien to robić na burcie zawietrznej, tak żeby dym nie dostawał się do jachtu. Ostatnią ważną zasadą jest to, żeby nie pozostawiać dłużej niż to konieczne zapalonego światła oraz gazu. Szczególnie wtedy, kiedy opuszczamy nasz jacht i nikogo nie będzie w okolicy. Sprzęt przeciwpożarowy, który możecie spotkać na jachtach, składa się z gaśnic pianowej, proszkowej, śniegowej, z koca gaśniczego, z rękawic z materiału odpornego na wysoką temperaturę, z toporka oraz z metalowego wiadra z linką. Należy pamiętać o tym, że nie wolno gasić pożaru instalacji elektrycznej pod napięciem oraz płynów lżejszych od wody, na przykład benzyna, przy pomocy wody. Stwarza to duże ryzyko dla naszego zdrowia oraz będzie sprzyjać rozszerzaniu pożaru. Pożary instalacji elektrycznej oraz zapłon płynów, na przykład benzyny, gasimy tylko przy pomocy gaśnic. Omówimy teraz zasady postępowania w przypadku pożaru. Gdy tylko zobaczymy ogień, bardzo ważne jest poinformowanie o tym całej załogi, czyli ogłoszenie alarmu pożarowego. Równocześnie z ogłoszeniem alarmu natychmiast przystępujemy do gaszenia ognia, tak żeby starać się go zatrzymać, zanim zdąży się rozprzestrzenić. Gdy to się nie uda, wywołujemy całą załogę na pokład i w przypadku, kiedy mamy postawione żagle, przystępuje ona do ich zrzucania. Bardzo ważne jest też ewakuowanie butli z gazem z zasięgu ognia. Gdy już żagle są zrzucone, wyznaczamy najsilniejszych członków załogi do prowadzenia ewakuacji.
Gdy gasimy pożar wewnątrz jachtu, ułatwieniem będzie zamknięcie wszystkich włazów i otworów do wnętrza kabiny. Odetnie to dopływ powietrza i przydusi trochę ogień. W zależności od miejsca pożaru wskazane jest objęcie następujących kursów. Kiedy ogień jest na dziobie, płyniemy kursem pełnym jak baksztag bądź fordewind. Gdy ogień pojawi się na śródokręciu, płyniemy kursem półwiatr i gdy ogień pojawi się na rufie, płyniemy kursem ostrym, na przykład bajdewind. Dzięki temu ogień będzie zdmuchiwany poza jacht i spowolni to rozprzestrzenianie się ognia po pokładzie. Natomiast gdy używamy gaśnicy, powinniśmy jej używać zawsze od strony nawietrznej, tak żeby gasić ogień z wiatrem, a nie pod wiatr. Na sam koniec powiemy jeszcze o sposobach wzywania pomocy, będąc na jachcie. Pierwszym ze sposobów jest nadanie sygnału S O S, składającego się z trzech krótkich dźwięków, trzech długich dźwięków i trzech krótkich dźwięków. Możemy go nadawać na różne sposoby, albo przy pomocy błysków światła, albo przy pomocy sygnałów na radiotelefonie, bądź przy pomocy innych sygnałów dźwiękowych. Kolejnym ze sposobów jest nadanie na radiotelefonie komunikatu Mayday, który trafi do wszystkich statków w okolicy i zostanie przekazany bądź trafi od razu do najbliższej stacji brzegowej, która wyśle do nas pomoc. Następnym sposobem wzywania pomocy jest wystrzelenie rakiety lub odpalenie flary wyrzucającej czerwone gwiazdy. Również pomoc możemy wzywać przy pomocy sygnałów dźwiękowych, jak na przykład przy pomocy wystrzału armatniego lub innego sygnału detonacyjnego w odstępach jednej minuty. W porze dziennej możemy pod salingiem wywiesić flagę N i C według Międzynarodowego Kodu Sygnałowego. Również w porze dziennej możemy posłużyć się sygnałem dymnym o barwie pomarańczowej. Ostatnim sposobem wzywania pomocy, o którym powiemy, jest powolne i powtarzalne podnoszenie i opuszczanie obu wyprostowanych ramion w bok, które w porze nocnej możemy wykonywać, trzymając zapalone flary w ręce. Dlatego jak jesteśmy na jachcie i chcemy komuś pomachać, nigdy nie machamy obiema rękami bokiem, ponieważ ktoś może to zinterpretować, że wzywamy pomocy i coś się nam dzieje. I to by było na tyle w dzisiejszej prezentacji. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.